Teraz tak, będzie trzeba się bawić z... Oh snap. Ze staruszkiem. Zapiszę, zapiszę, zapiszę. Dobra. W pierwszej kolejności leci to. Ustawiamy urządzonko na fine. I lecimy. Zaraz się to 106 pojawi. On się bardzo łatwo triggeruje. W takich miejscach. Okej, mamy trójkę. Czy ja coś tu mogę ulepszyć? First aid kit chyba mogę. Chociaż nie wiem, czy chcę, bo on się będzie tylko szybciej używał. Wait. Jest nawigator, nie będę tego chyba prawie w ogóle używał. Dobra, myślę, że otworzę to i stąd lecę. Co my tu mamy? Są terminal, blinds, doors. Nic tu nie ma i pewnie dokument. Okej. <clears throat> Teraz się cofamy. I aktywujemy 049. To jest tu, tak? Tak, to jest tu, okej. To jest dość, dość szybko idzie, dość bardzo szybko idzie, not gonna lie. Ostatnio grałem w to o wiele dłużej. Jaja sobie robicie teraz? Gdzie wystaje mu głowa? Tutaj. Nie! Zginę. No serio, dude. No dawaj, stary. Muszę go jakoś wyminąć sprytnie. O fuck, zapomniałem, on chodzi przez ściany. Debil, debil, on chodzi przez ściany. Dobra. Co? Nie, jeszcze nie chyba. Doktor, doktor. <laughs> Dude. Nie naraz, buddy. On chodzi po suficie, widzieliście jego nogi. <laughs> WTF, dude. No, a dobra, odbugował się, złamas. No co za ty, widziałem jego, widziałem twoje stópki, gościu.
Bruh.
Nie zaprzeczysz. Mam nadzieję, że to nie jest ślepy zaułek, bo jak będzie, to jestem w dupie. Muszę się tam wrócić. Wry. <laughs> Wyminę go tu? Te drzwi się same otworzyły, nie podoba mi się to. Zamykaj. O, buddy! Uuu, to było spooky.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie!
Are you fucking kidding me, dude? Dobra, gdzie ja jestem? Mam trójkę? Mam trójkę. W lewo. Może poczekam na Decade March. Za chwilę się chyba pojawi, bo to jest, mi się wydaje, że w odstępie czasowym, nie chyba, że miejsce triggeruje. Mam szczerą nadzieję. Nie chcę przyzywać jednocześnie doktorka i tego spróchniałego dziada. No właśnie. Gdzie respi się? Przegryw tutaj. Hey, buddy. No, dawaj. <clears throat> Stary, ale jary, jak ty to robisz? O nie! Uciekłem! Co to jest za miejsce? Okej, to jest korytarz. Jestem w stanie go tu wyminąć. On dość długo ściga, więc będę musiał... Co jest tutaj? Mam nadzieję, że tu jest jakiś korytarz taki głębszy nieco. Będę się z nim ścigał tak w bliskiej odległości. To jest zbyt bliska odległość. Ale bardziej na zasadzie, żebym jakby co mógł go wyminąć. Daleko jest. Dobra, jest całkiem... Przestańcie z tymi dźwiękami, ale się obsrałem. Dobra, nawracam.
Eventually.
Okej, znikł. Uff. Don't scare me like this, buddy. Zamykam sobie drzwi. Dobrze. <laughs> Klikłem. Dobra, nie ma już lockdownu. To teraz <laughs> trzeba poczekać na tego śmiecia. O, idzie, no. Pokaż mi swoje lekarstwo. O nie, czemu znowu się zablokował?
O! No pokaż mi swoje gigantyczne AI. Dobra, stary. Nie! Pff. Przestań. Ta myszka jest straszna. Wait, skąd biegnie? Skąd biegnie? Skąd biegnie? Uff. Przestańcie, to jest straszne. Teraz się może respić gdziekolwiek, więc to jest problem. Okej, jest super, jest zarąbiście. Więc generalnie przyda się później bardzo ten noktowizor, którego ja nie znalazłem i nie mam pojęcia, gdzie on jest. Kiedyś go znalazłem. Tu już nic nie znajdę. Czy ja chcę znajdywać jakieś SCP, które mi ułatwią przygodę? Nie. Czy ja chcę spróbować to zraszować, bo coś czuję, że i tak w pewnym momencie się Nie tu. <laughs> Nie tu. Się zablokuje i nie będę w stanie przejść dalej. Więc w sumie why not? Mogę spróbować teraz to przepuszować. Może mi się uda dojść do entrance zone. To by było w sumie całkiem spoko. Dobra. Znajdowałem wyjście tak często. Proszę, daj mi znaleźć wyjście. W lewo, tu jest wyjście. Nie. Prosto? I w lewo? Chyba? Ale słyszę drzwi. Minął lajki. Wait, nie przeszedłem tędy dalej. O nie! Nie żyję! Nie, nie. Okej, dobra. O, się obsrałem. Jezus Maria. Yikes, dude, yikes. To było takie straszne. Pojawił mi się przed mordą. Okej, tu jest. Dobrze, a zatem to już czas. Co? Access code? Nie znam go. Okej, więc nie tym najwyraźniej. Nie do każdego potrzebny jest kod. Z tego co pamiętam. <clears throat> To jest dziwne. No dobra. Tu jest kolejne. Krew. <laughs> Is that blood? Okej. Dobrze, że w momencie save'a. Okej, we're back. Ej, troszkę może zboostuję dźwięk jednak.
Piątka, co nie? No, to jest to takie giga dziwne coś, do czego trzeba wysoki poziom. Okej, będę wtedy przez to puszował. Musimy tak. Lecąc przez O, 049. O, to jest to przydatna sprawa. Lecąc przez cały czas prosto. Calutki czas. Ja nie chcę przeżyć tego. Ja chcę po prostu. To jest to miejsce, z którego się wychodzi z wymiaru łzowego? Czy jak coś tam nazywa? Bateria. Uuu, czy to jest czwórka? Trójka. Okej, ale to jest trójka bazowa, więc empty cap. Mi się wydaje, że to jest na jakieś SCP w Light Containment Zone, więc tu się nie przyda. Biegnę przez cały czas do przodu. I później w lewo. <laughs> Na skrzyżowaniu. Gdzie dojdę? O, don't look at me. Okej, więc tutaj odblokowujemy 096 i przejście dalej. Nie patrzę się tam chyba. Mam się tam nie patrzeć, nie? No chyba tak. <laughs> Dobra, nie patrzę się tam. Więc do entrance zone. A, ja tam teraz przejść. Hej, zapomniałem o tym. Dobra. Musimy otworzyć następne drzwi. Czy te drzwi się sam zamknęły? Fuel pump. Włączę. To jest chyba energia oczyszczalna. Też włączę. To też włączę. Nie mogę chyba w niego się wpierdzić. O, widzę jego rączkę. Nie mogę chyba po prostu się w niego wpierdzielić, bo to by nie miało za dużo sensu, nie? On tam. Nie! No ty skupku! Stary! Stop it! Nie chcę twojego lekarstwa. Mam gdzie uciec, zapisuję. Uff, dobra. Co to jest? Serio, broken? Nie wygląda. To jest właśnie dziwne rzeczy, które się dzieją. 049 na dół. Muszę to zrobić w pewnym momencie. So why not now? <clears throat> Tam potrzebuję Night Vision Goggles na pewno. Bez Night Vision Goggles tam jest przesrane. O, to jest bardzo sobie. Nie, to są potrzebne Night Vision Goggles. Okej, wczytam to, wczytam to. Bo chyba się zaczął ten jakby event. I ja nie do końca tego chcę.
Do końca chcę, zanim nie znajdę Night Vision Goggles. Co to za miejsce? 409. Nie kojarzę tego. To jest kompletnie inne pomieszczenie. O, tu jest to miejsce. Tu mi potrzeba druga ręka. Hej, tylko tą rękę nie mam pojęcia, gdzie się zdobywa. Tego jeszcze nie odkryłem. To było, pamiętam, ostatnią rzeczą, którą mogłem chyba zrobić, ale nie wiedziałem, gdzie znaleźć tą rękę, więc szukałem w jakichś dziwnych miejscach i nie znalazłem. Słyszę tego gościa. Czy ja przyszedłem przez to po prostu? Okej, never mind. Ja jestem po prostu tępy i wtedy tego... O! Jestem tutaj. O, okej. Do jakiego rozwiązania bez nowych napęd? Bo jest lockdown. <clears throat> Dobra, zapisuję to tutaj. Czyli skoro jest... Chyba to trzeba gas mask założyć. Skoro jest lockdown, to wychodzi na to, że chyba 008. Tu jest ten dzwonek. Nie chcę tam nawet podchodzić, to jest straszne. Nie jestem pewien, czy nie w 049 przypadkiem nie mogę wyłączyć lockdowna w tej klatce jego. Observation room. Czwórki trzeba. Tu też chyba. No. Przestraszyłem się tego dźwięku. 106 tak chodzi. Tam jest 106. To jest fully locked. Ale lecimy do staruszka. Ciekawe, czy ja mogę się poświęcić, żeby to naprawić? Chyba mogę. Czwórka. Mogę się wrócić i ulepszyć na czwórkę. Ale czy mi się chce? Absolutnie nie. Może muszę. Nie, chyba nie. Tam był jeszcze SCP-008 winda. Może tam mi się uda zjechać, może tam będzie jakaś karta. To by była miła niespodzianka.
Co jest tu? Byłem tu. Jest ta notka. O nie! Nie ten śmieć! Nienawidzę go. Stary. Zdążę? Proszę, proszę zdąż, proszę zdąż, proszę zdąż. Nie zdążę. Zdążyłem. Teraz się tu respi. Chyba teraz nie zdążę. On tak długo ściga. O! O, dude. Dobra. Okej, on tak długo ściga w Heavy Containment, to jest przesrane. Dobra. A fajne jest przejście do tego miejsca, not gonna lie. Okej, więc szukamy generalnie miejsca, gdzie jest. Wait, czy ja się dobrze czuję? Nie, czuję się bardzo źle. Używam tego medkita. Tam jest notka. No to tam idziemy. Generalnie. You take painkillers, easing the pain slightly. Okej, w sumie mogłem tego nie używać tutaj, jestem debilem. Dr. George Maynard. Nie wiem, czy tego nie wczytam po prostu. Wczytam to. To nie ma sensu. Więc wiemy, że zaraz zacznie gonić. Musimy ogarnąć kartę. Okej, mam zepsute oko. <laughs> Zepsute oko. Jesus. A keycard is required. Nic się nie stało. Wiemy, że za niedługo zacznie gonić, więc w tym czasie chciałbym. Tu jest 008. Dalej nie wiem, czy jest sens iść. Potrzebujemy 049, jestem tego pewien, żeby coś z tym zrobić. Ogarnęliśmy event z 096. Co to jest? Biohazard. Ej, trochę się boję. No to jest raczej niski poziom. Może to załóż najpierw, ziom. Nie chcę tam wchodzić bez kostiumu. To już w sumie jest chyba. Are you fucking kidding me, dude? Ale się obsrałem. Oh. Dobra, prawo. Mam dziwne wrażenie, że w 008 jest karta czwartego poziomu. Takie gut feeling.
Także lecę tam na szybko. Na pewno sprawdzę, czy czegoś tam nie ma. Bo może być, mam wrażenie. Wyrzucam chyba jedną baterię, bo mi nie jest potrzebna. To jest wyścig z czasem. Jak zacznie 106 gonić, to będę w dupie. Co to jest w ogóle? Mogę coś z tym zrobić? Nie. Okej, zakładamy to na szybko. <clears throat> I teraz, gdzie jest ten śmieć? Uff, stary. O fuck. Naprawdę. O, on jest taki scary, że to się nie dzieje po prostu. Nie wiem, to jest po prostu przeżyć, tak? No jak to the button was pushed and nothing happened? Stary. Ja to zaraz się ze strachu zesram. Ściągaj to. <laughs> Jak to ściągnę, to to może być śmiesznie w sumie, wait. Muszę szybko go jeszcze ominąć. On jest coraz bliżej. No jak to? Co ja mam zrobić, żeby stąd wyjść? Ja chyba nie żyję. No, chyba bardzo nie żyję. <laughs> Pomocy? Okej, dobra, więc mi się wydaje, że nie mogę tam nic zrobić po prostu. Ale mi się wydaje, że ta sekwencja z 173 aktywują drzwi, które tam pisze, że nie da się otworzyć. Tak mi się wydaje, bo oni lubią takie rzeczy robić. W sensie w tej grze jest dużo takich właśnie eventów. Tylko jakby to ogarnąć, żeby nie zginąć. Ten przycisk nie działa. Może w środku tego muszę coś zrobić. No najwyraźniej, bo te przyciski... Kick nothing happened i tu tak samo. A tam możliwe, że jest na przykład... A ten przycisk, ten przycisk... Okej, nie widzę sensu. No już. O!
No, bo... Dobra, wiecie co? Okej. Zrobiłem to, ale trzeba keycarda czwórki. Cofnę się, ulepszę kartę trójkę, którą zdobyłem jako naturalną na tym poziomie. Ogarnę przy okazji przez ten czas... Nie w tą stronę. Ogarnę za ten czas 106, która się zaraz pojawi. W light... Yo bitch. Patrzcie te manewry. Maneuvering your ass, dude. Oni zaraz otworzy. Nie mam biegania. Ej, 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 proszę przestać tak robić. To jest nielegalne. Zepsuły mi się oczy. Co jest generalnie nieprzyjemne. Ej, lewo? Prawo? Prosto? Prawo. Albo lewo, albo prosto, albo prawo. Nie wiem, gdzie iść. Dobra, biegnę tędy. <clears throat> To zajmie bardzo dużo czasu. Mi się wydaje, że to wszystko mnie złapie. O, ono mnie na pewno złapie. O, dude. Dobra, dobra, dobra. Może zdążę wbiec tam jeszcze. Mam duży korytarz do przebiegnięcia. Wait, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie jest to? Uff, ten frajer dalej mnie goni. Prawo, lewo? Nie wiem. Gdzie jestem? Wiem, gdzie jestem. O, to będzie ból w dupie. Prawo. I teraz prostą drogą, tak? Chyba tak. Zdążę przed 106 wejść do Light Containment Zone, na szczęście chyba. No, dobra, dobra. To jest perfekcyjne. To jest actually po prostu złoto. Dobra. Teraz tylko manewrować. Muszę dobić do 914, więc będę się mniej więcej w takich miejscach. Gdzie on jest? Tu jest, okej, blisko mnie. Nieco za blisko. O, znowu latasz. Nice, nice. Fajne bugi ci zrobili. To jest trochę niebezpieczne. To było dość bardzo niebezpieczne. Okej. O nie, jestem zgubiony trochę. O, 914. Poggers.
Wszystko, czego potrzebuję, to teraz zaraz stanie się prawdą. A na wszelki wypadek zasejwuję, bo nie ufam. Dwie apteczki na sytuację MTF-ową. Fourth level keycard. Dobra, teraz musimy zrobić giga speed, żeby stąd uciec. Nie mogę tamtych drzwi, bo tam trzeba kodu. Więc po prostu już bardzo szybko musimy uciec tędy. Chciałbym do tego samego, bo już w miarę ogarniam te miejscówki. Just enough. Chyba tutaj przyszedłem, co nie? Yeah, that's about right. Piątka. Tak. Mam już czwórkę. Czwórka to jest bardzo dobra karta. A muszę uważać na 049. Nie schodzimy tam. Pyk. Nie mogę wejść. Chyba nie mogę wejść. 106. Czy ja ten event źle zrobiłem? Właśnie, kurde, nie wiem. Możliwe, że źle. Może tak, sprawdzę coś tutaj na prawo, bo ten korytarz ogarniam i chciałem go ogarnąć do końca. Mam trochę czasu, zanim kolejna 106 przyjdzie. To jest to miejsce, w sensie ten segment. Uuu, kolejne to. Potrzebuję bardzo Night Vision. Night Vision by było absolutnie poggers tutaj. <clears throat> Te dźwięki są straszne. Okej, to jest raczej niebezpieczne. <laughs> Okej. Tu są Night Vision Goggles, naprawdę. Fajną masz animację, dziadziu. <laughs> Dobra. Będę musiał tam wrócić. Night Vision Goggles to jest coś, czego potrzebuję. Dobra. Ale to by było na tyle na tą serię grania. Prawdopodobnie zrobię tego dwa odcinki. Także no, do następnego. Hej!